No hej, ten filmik jest w całości dedykowany nyanyanmangowe.pl. Tudzież ostatnio na fanpage'u Nyanyana powstała dyskusja na ten temat, czy arbuz z solą smakuje dobrze. Ten pomysł został zapoczątkowany przez scenkę z anime Another. Dokładnie chodzi o tą scenkę. Na tej scence jedna z postaci soli arbuza, który za chwilę ma zamiar zjeść. I tak powstała dyskusja, jak można solić arbuza. Tak więc postanowiłam to sprawdzić i wszystkim to pokazać. Tudzież tu jest arbuz, a tu sól. W każdym razie resztka soli, no ale i tak soli. Więc próba kontrolna. Czy sam arbuz dobrze smakuje? Tak, smakuje dobrze, to na pewno nie jest stary arbuz. Może być, w każdym razie kupiłam w Lidlu, dobra, mniejsza to. Teraz solimy arbuza. O dziwo, arbuz nie jest bardziej słony, tylko jeszcze bardziej słodki. W każdym razie, no mi to bardzo smakuje, jest ok. No, więc pozdrawiam wszystkich czytelników Nyanyana. Pa, pa!